Cześć, witajcie na kanale Grzegorz Maser Wawro i Maser Wawer. Jesteśmy z Pawłem. Gdzie my jesteśmy? Polskie Malediwy. Dlaczego to się Polskie Malediwy nazywa?
No bo podobno miało być takie błękitne jak Malediwy.
No.
Mówię podobno, bo może pogoda nie ta, nie ten pora roku, bo to nie jest aż takie błękitne, widać tam w tle. No może trochę takie błękita ma, ale...
Ale kawy nie ma. Do kawy musimy jechać, jak się ta knajpa nazywała? U Leona czy u Tatka, ale zamknięta była.
No to było u tatka, zamknięta była. Ale to nie, widząc jak ona wygląda, tam to kawy bym się nie napił, nawet wody bym nie chciał.
Gdzie są te Malediwy? Powiedz, bo może widzowie.
Jesteś. W Google się znajdzie, ale to jest tam w okolicach Bytomia.
Katowice Bytom, 57 km od Krakowa jesteśmy, przez Krzeszowice, Trzebinie jechaliśmy i potem gdzieś tam na prawo odbiliśmy.
Jakoś tak.
Także fajnie. Jak ci się jechało dzisiaj?
Elegancko.
Dobrze, nie? 30 średnią mamy na razie, jesteśmy w połowie trasie, czujemy się świeżo. To jest dobry prognostyk przed jazdami góralem. Trasa fajna, przyjemna, ruchu nie ma dużego, nie?
No dzisiaj właśnie wyjątkowo pusto, trzeba przyznać. Nawet na tej głównej drodze od Krakowa do Trzebini puściutko, także przyjemnie się jechało.
Tak. Tak. Także zapraszam chętnych na tandem. Dzisiaj będzie przekroczone 100 km, około 115-120 prawdopodobnie zrobimy pierwszy raz. Zakładam, że średnią jeszcze trochę poprawimy, nie? Bo więcej z góry będzie.
No co ty, jak kawy się napiję, to już nie będę szybko jechał. Chyba że nie pozwoli mi sikać, a wtedy
Będzie, bo będę go dźgał, dźgał będę go w plecy, jak będzie za wolno jechał, także będziemy jechać. <laughs>
to będę wytwarzał ustami szum.
Tak jest. Dobra, dziękuję. Zapraszam chętnych do kontaktu na telefon, tam w opisie podam. Jakby ktoś chciał spróbować, niedługo będzie rower górski, MTB, Paweł też już sobie zęby ostrzy. Chciał mi szosowy przerobić na gravela, ale się nie dałem, także...
No nie, no. W końcu zaczniemy jeździć jak ludzie, tam gdzie chcemy, a nie tam gdzie możemy, także tak trzeba do tego podejść.
Paweł obiecał, że mapę Paweł Gravel Maps wyłącza na razie, jak jeździmy szosowym.
Tak, no, udało się na razie.
<laughs> Także na razie się udało. No to do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Heja.
Nie wiem, czy mnie widać, bo strasznie świeci słońce. Paweł poszedł po kawę, jesteśmy w Trzebini na rynku, ale tu nie ma żadnego ogródka. Zostało nam jakieś 30 parę kilometrów jeszcze do domu. Myślę, że 100 parę będzie, także czekam na kawę. Rynek w Trzebini. Bardzo ładnie. Chyba idzie Paweł, ale nie jestem pewien.
Tutaj będzie jedna
Jest kawa?
Kawa czarna.
Gdzie kupiłeś?
W Żabce, no gdzież można iść kupić kawę w Trzebini.
W kawiarni.
W kawiarni. Trzebinia i kawiarnia. Nie wiem.
Jak się czujesz?
Słodzisz, nie słodzisz? Słodziłem ci cukier trzcinowy.
Lepiej się... Nie, nie słodzę.
O.
Jak się czujesz?
Jak nie.
Dobrze?
Trzebinia, duże, piękne miasto, gdzie nie ma kawiarni. No jak się można czuć?
No jak w dużym mieście bez kawiarni.
Rozczarowany.
Daj przed kamerę i pokaż.
Wygrałem. W mojej drożdżówce z serem jest jeden rodzynek, także jest dobrze.
<laughs> No jak rodzynek to powinien być jeden, nie?
No, dla rodzynka dla mnie jest jeden rodzynek.
<laughs> No.
<laughs> Ale mistrzostwo, kuźwa. Taka wielka drożdżówka, jeden rodzynek, masakra.
No. Gdzie to kupiłeś? W Żabce, tak? To jak chcecie kupić rodzynek, to idźcie do Żabki. Dobra. Dojechaliśmy. Paweł się tam rozpakowuje. 30 średnia. 120 km, słuchajcie. A to jest rower Pawła, którym on jeszcze musi wrócić do Brzoskwini. A ja sobie idę spokojnie zjeść obiadek. Jak się czujesz, Paweł?
Zarobiście.
Zarąbiście się czujesz. To fajnie. Następny etap 150 km, tak?
200, ja tam.
Nie no, to spokojnie trzeba chyba, nie? Podejść do sprawy. Także dziękuję Wam za przygodę. Zapraszam do lajków, komentarzy. Komentujcie i się umawiajcie ze mną na tandem. Warto? Warto, nie?
Ja bym zapraszał raczej do jeżdżenia, a nie tam do lajkowania.
No właśnie mówię, że do jeżdżenia zapraszam.
Tak, ty daj miejsce.
Chcesz coś powiedzieć widzom jeszcze na koniec? <laughs> Co?
Dajcie znać, gdzie są miasta z kawiarniami. O, małe miasteczka z kawiarniami.
Właśnie, chciałem powiedzieć tak, że w Trzebini nie ma kawiarni w rynku, to jest skandal po prostu. W niedzielę. Także dobrze było, kadencja była dobra, średnia dobra, jest zarębiście. Także cześć, trzymajcie się, hej.